W czasie drugiej Rzeczypospolitej to było największe święto poznańskich kawalerzystów. Święto piętnastego Pułku Ułanów co roku gromadziło tysiące żołnierzy i widzów. Teraz od prawie trzydziestu lat jest podobnie. Dziś na pikniku kawaleryjskim na poznańskiej Cytadeli tysiące widzów mogło podziwiać blask przedwojennej kawalerii i zobaczyć na żywo część najbardziej chlubnych kart w historii polskiego oręża. Mikołaj Żuławski.
Mistrzowskie władanie szablą, lancą i bronią strzelecką. Do takiego kunsztu i przed wojną, i dziś dochodziło się latami.
Zaczynamy zawsze szkolić młodych adeptów drewnianymi szablami, które są jakby bezpieczne, a jak już opanują to w dobry sposób, to wtedy dostaną szable bojowe.
dwadzieścia pięć razy konno ze Szczecina przyjechał tu Andrzej Wincza.
Służyłem wówczas w Wojskach Obrony Wewnętrznej, jednostki nadwiślańskie nosiły wysokie kołnierze, więc przeróbka nielegalna oczywiście munduru nie była zbyt trudna. No i ruszyłem do Poznania.
Przed wojną święto piętnastego Pułku Ułanów było jednym z najważniejszych wydarzeń w poznańskim garnizonie. Obchodzono je w rocznicę dekoracji sztandaru pułku orderem Virtuti Militari za męstwo w wojnie polsko-bolszewickiej.
Poginęli i żołnierze, i oficerowie, natomiast nikt nie został pozostawiony na polu walki, nikt nie dostał się do niewoli. Yy, czyli jest to znamienne, jak musiała, musiała być więź koleżeńska yy, wielka.
Po wojnie aż do połowy lat osiemdziesiątych byli kawalerzyści obchodzili święto pułku bez zgody władz, przed resztkami zniszczonego podczas wojny pomnika Ułanów Poznańskich.
Schodzili pod ten pomnik i kładli wiązankę biało-czerwonych kwiatów. Tyle, że ta wiązanka biało-czerwonych kwiatów bardzo krótko leżała. Potem nieznani sprawcy bardzo szybko likwidowali ten ślad polskości spod pomnika.
Dziś barwy piętnastego Pułku noszą coraz częściej młodzi ludzie, odtwarzają i konne jednostki drugiej R P i pancerne z kampanii włoskiej drugiego Korpusu.
Możemy nie być, nie być w mundurach, tak? Ale etos pozostaje i, i pewne elementy wychowania, zachowania, mm, stosunku do służby ojczyzny, to, to, to są rzeczy, które gdzieś tam pozostają.
Tradycję piętnastego Pułku Ułanów dziedziczą też współcześni żołnierze z Wędrzyna.
Wszyscy żołnierze w batalionie zdają sobie z tego sprawę, że jest tylko pięć jednostek w siłach zbrojnych, które były oznaczone dwukrotnie krzyżem Virtuti Militari. Tylko pięć. I my jesteśmy jedną z tych jednostek. Jest to też dla nich ważne i pokazują to na co dzień.
Poznańskie Święto Ułana i kawaleryjskie zawody militari to największa taka impreza w Polsce. Mikołaj Żuławski, Teleskop.